I kolejne zadanie piąte. Dane są liczby x, y, z. Która z tych liczb jest mniejsza od 10 do potęgi 100? Szukamy takiej liczby, która będzie mniejsza, czyli będzie miała mniejszą potęgę. No i dobra. Czyli moja liczba x to się równa 10 do 30 razy 10 do 70 przez 10. Jak tu nie ma żadnej potęgi, to jaka to jest potęga? 1. I tak, mam te same podstawy, między nimi jest mnożenie, to potęgi mogę dodać, czyli 30 plus 70 przez 10 do pierwszej, to się równa 10 do 100 przez 10 do pierwszej. Mam dzielenie, pamiętaj, że kreska ułamkowa to dzielenie. I co mi to daje? To mi to daje, że mogę sobie odjąć wykładniki, czyli mam 10 do 99. I w sumie już widzę, że to będzie odpowiedź <laughs> A, ale zobaczymy, bo jeszcze może wszystkie, każda z liczb będzie. Teraz liczba Y. 10 do trzeciej i do 15 razy 10 do 60 to się równa. Potęga potęgi to mnożymy, czyli 3 razy 15 razy 10 do 60 to się równa 10 do 45 razy 10 do 60 i znów patrzę, jest tu mnożenie. To mogę moje potęgi dodać. Czyli mam 10, 45 plus 60, czyli 10 do piątej. No 105 jest większe od tego, więc już wiem, że to nie będzie to. Ani to. No i nam został z jeszcze, czyli 10 do potęgi 50 razy 10 do 80 przez 10 do 20. 10 do 50 razy, tu mamy kreskę ułamkową, czyli dzielenie, więc wykładniki mogę odjąć, czyli mam 10 do 50 razy 10 do 60, czyli otrzymuję 10 do tu 10. Więc widzimy, że liczba z też ma większą potęgę niż nasze 100. Mniejsza od 100 jest tylko tu. I koniec zadania. Więc poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A.